Jeśli chcesz dokonać zmiany w swoim życiu, na przykład zmienić pracę, więcej zarabiać, być w szczęśliwym związku lub po prostu żyć na swoich zasadach, ale w jakiś sposób to się Tobie nie udaje, to zastanów się, czy przypadkiem nie są to przekonania, które blokują Ciebie i powodują, że trudno Ci zrobić krok do przodu i dokonać zmiany. Przekonania, tak, każdy z nas ma wgrane takie głęboko zakorzenione myśli, poglądy na określony temat dotyczące świata, dotycz-, dotyczące nas samych, dotyczące różnych sytuacji, które powodują, że podejmujemy dane działanie lub nie. Wierzymy, że coś jest możliwe lub nie. I oczywiście te przekonania dotyczą różnych obszarów, natomiast no, na, na co dzień nie pokazują się nam, trudno je dostrzec. Dlatego chciałam Cię zachęcić do włączenia uważności, przyjrzenia się tej sytuacji, w której nie osiągasz rezultatów i zastanowienia się, co ja tak naprawdę myślę w tym momencie, co ja czuję, do czego wracam, co powoduje, że tak się zachowuję, co powoduje, że nie robię tego kroku, albo co powoduje, że się cofam. Uwierz mi, że taka rozmowa ze sobą może przynieść bardzo dużo pozytywnych rezultatów i dać Tobie takie, taką świadomość, co faktycznie kryje się w głębi mojej duszy, głęboko w podświadomości i nie pozwala mi ruszyć z miejsca. A jak to odkryjesz, to jest pierwszy krok do dokonania zmiany i pójścia w oczekiwanym kierunku.